Cześć aniołki moje kochane, witajcie serdecznie. Mam na imię Ela i proszę zostań ze mną, będzie fajnie. Dołącz do mojej internetowej rodziny, która jest bardzo duża i dziękuję, że jest ze mną. Kochani, wczoraj oglądałam serial i mi taki cytat przypadł do gustu. Pomyślałam sobie, że go wykorzystam dzisiaj w filmiku, a to było: gdy komuś zaufasz, dajesz mu władzę, by cię zniszczył. Pomyślałam sobie, że dzisiejszy filmik będzie właśnie o zaufaniu. Czy możesz tej osobie zaufać, o której myślisz? Tu mamy trzy talie. Ja bym prosiła, żebyście teraz zamknęli oczy, kochani. Pomyśleli o tej osobie, którą chcecie spytać. I otworzyli oczy i zobaczyli, która talia Was przyciągnie. I to będzie ta właściwa. Jeżeli nie możecie się zdecydować, to włączcie pauzę, po prostu dłużej sobie to popraktykujcie. A jeżeli przyciągają Was dwie, no to weźcie dwie. Jak trzy, to trzy, jak żadna, no to żadna. To wtedy oglądajcie z ciekawości. Wybierzemy tylko trzy karty z każdej talii. Jeżeli ja bym miała dylemat, to wtedy mogę dobrać, ale rzadko kiedy to się zdarza, żebym miała dylemat taki. I nie jest czytanie prywatne, to do ogólnego nie sądzę, że to był sens dobierać, bo i tak jest dużo osób, to i tak nie do wszystkich by trafiło to dobieranie, ale ja uważam, że jak stawiacie dziewczyny czy tam chłopcy karty, to sami wiecie, że jeżeli jesteście już dobrym wróżbitą, dobrą wróżką, to nawet z jednej karty potraficie wyciągnąć historię. Bo czasami, jeżeli tak się dobiera, się kładzie 10, więcej, to jest takie, że jakby ktoś nie umiał w tych jednej, dwóch, trzech wyczytać historię, już ona tam jest. Wystarczy tylko się wgłębić, bo każda karta jest bardzo głęboka i do każdego pytania można wyciągnąć dużo. Także wcale nie ma potrzeby kłaść nie wiadomo ile, można tutaj położyć oczywiście trzy do takiego krótkiego pytania, żeby wiedzieć. I także, kochani, zaczniemy od zielonego tarota. Ja sobie te karty przesunę tutaj, te talie, żebym potem mogła je użyć, wtedy, gdy przyjdzie kolej. A weźmiemy ten tarot i do tej właśnie, do tej osoby, do waszej osoby, do tego pytania, czy możecie tej osobie zaufać. Czy powinniście raczej uważać, czy ona jest godna zaufania, ta osoba, którą pytacie. Dobrze, bardzo bym prosiła trzy karty. Te karty oczywiście były tasowane wcześniej. Wszystkie. Trzy karty proszę. Czy możecie zaufać tej osobie, o której myślicie? Czy możecie tej osobie zaufać? Konkretne pytanie i w tym kierunku będzie tylko odpowiedź. Czy możecie tej osobie zaufać? Mamy kartę. Proszę, kochani. Tutaj jest dwójka mieczy. Widzę, że ktoś czuje ból w sercu, jeśli chodzi o tą sytuację, wiecie? I piątka mieczy, no niestety. I ósemka kielichów. Widzę, że ktoś skądś tu odchodzi. Smutek jest, czuję smutek po prostu. Tutaj, ale czy możesz jej zaufać? Myślę, że to, że nie zaufałeś tej osobie i z tego powodu u was się rozwaliło brak zaufania, to spowodowałaś jej cierpienie, bo ona wcale ci nie okłamywała. To tylko tak na marginesie. Ja bym powiedziała, że tak, możesz jej zaufać.
Dlaczego tak myślę? Ponieważ tak czuję od razu. Tutaj powiem Ci, że król pentakli, osoba, która w jakiś sposób chciała czegoś stabilnego z Tobą, czy to było związek, czy kumplowanie się, czy przyjaźń, czy cokolwiek, to ona absolutnie nie chciała Cię wykorzystać, nie chciała Ci okłamać, bo to nie król pentakli taki jest. Król pentakli zawsze możemy na niego liczyć, polegać, on zawsze nas wesprze, nawet finansowo. Człowiek na stanowisku, może być, że jego sytuacja jest tak ustabilizowana, że w jakiś sposób może nam pomagał, kto wie. Mężczyzna, jeżeli nie ma jakichś tam wielkich finansów, to na pewno jest zadowolony z tego, co ma, z tego, co osiągnął i osoba, która ma to władzę, wiadomo, w pewnych dziedzinach, na pewno z obrotem pieniędzy, czasami jakimiś rzeczami wartościowymi, no nie, ale jeżeli ta karta nam tutaj się pojawiła, to ona wskazuje, że on jakieś przedsięwzięcia planuje, ale w tych przedsięwzięciach nie będzie kłamał, tak jakby to była inna karta, tak? On tutaj może coś być ukierunkowany na jakieś poszukiwanie bezpieczeństwa, ale związanego z materią, z wygodą, tak? I tutaj, jeżeli ktoś by mu tego nie zapewnił, no to by był gotowy pójść dalej, dalej, ażby to osiągnął, ponieważ jemu jest bardzo ważne finanse, praca, wygoda. To jest najważniejsze. I zależy, jak wasza sytuacja tam się pogmartwała u niektórych, czy on na przykład został z kimś innym z tego powodu, że jest wygodniej mu tam, czy musiał gdzieś wyjechać, czy pojechać, czy coś zrobić i stąd może u Was źle się zadziało, bo ja widzę, że tu jest nie za fajnie, ale tu nie ma kłamstwa, kochani, nie ma kłamstwa. Piątka mieczy, nawet bym powiedziała, że jakaś rozmowa przebiegła nie za fajnie między Wami, co jedno i drugie z Was czuje teraz niesmak. Także czuję, że ta rozmowa mogła pójść inaczej, mogłam coś innego powiedzieć. Dwie strony. Tu w ogóle karta piątki denarów, to właśnie piątki denarów, piątki mieczy. Piątki mieczy pokazuje, że tu jest strata. Tak jakby medal miał dwie strony. Oczywiście medal ma dwie strony. Tą lepszą, którą my widzimy, i tą właśnie schowaną. Także to nasze zwycięstwo jest jednak jakby to, że ktoś zwyciężył, w jakiś sposób coś osiągnął tutaj, to mu nie sprawia absolutnie żadnej przyjemności, ponieważ po drodze mógł kogoś skrzywdzić, zranić, bym powiedziała, raczej zdrada może być, ale słowna, zdradzenie tak jakby wyjawienie czyjegoś sekretu, czyjejś prawdy. O, taka zdrada. Nie zdrada fizyczna, nie przespanie się, tylko zdrada taka, że coś powiedzenie na swojego przyjaciela, coś, co tak naprawdę nie powinniśmy powiedzieć, żeby coś osiągnąć. No i wtedy zdradzamy tę osobę, bo ona nam zaufała, my Sprzedaliśmy jej sekret, w sensie takim, tak? Także kochani, tutaj jeżeli chodzi w sensie o zaufanie, to może być trudny okres u Was, bo są trudne karty, także ciężko jest zaufać, bo zdarza się, że coś robimy i się mylimy. I się pomyliliśmy już tutaj i stąd nie mamy zaufania. Ale ta osoba, ona nie kłamie już teraz. Co miało być między Wami, to już było, kochani. To już teraz nie kłamie, ok? Już to przeszło, <laughs> już jest przeszłość, te kłamstwo, jeśli było. Tutaj jest w ósemce kielichów, to jest pokazane właśnie, że ktoś nawet może postanawia, żeby już odejść od czegoś. Było dobrze, mogłoby być pięknie, ale jednak kończymy. Czy to ty postanawiasz, czy to osoba skądś tam odchodzi, od jakiegoś związku się wyprowadza, skąd, bynajmniej tutaj jest odejście, nawet ucieczka. Tutaj jest takie gwałtowne emocje, tak jakby tu była kłótnia, to są gwałtowne. Okej, kończymy, blokuję ciebie. Takie coś. Tutaj jest po prostu zawsze ta karta pokazuje o czymś gwałtownym. Emocje tak powodują, że po prostu w nocy nie czekamy do rana, w nocy uciekamy. I tutaj dwójka mieczy pokazuje ból, trudność podjęcia decyzji, ale kochani, tu nie ma. Jeżeli mamy pytać, czy ta osoba kłamie, już teraz nie. Jeżeli kłamstwo ktoś wyczaił i przyłapał na kłamstwie, to było tutaj, w tym momencie. I to już było, to już jest za wami. Już teraz nie ma tego kłamstwa, kochani. Teraz także spokojnie, już teraz nie. Już to tutaj jest raczej na ostro teraz, niż jakieś takie, wiecie, kombinowanie już nie. Dobra. Teraz ta talia. Czy ta osoba cię okłamuje, czy raczej możesz jej zawierzyć? Czy możesz jej zaufać, czy raczej powinieneś mieć włączoną czerwoną lampkę ostrzegawczą? Ta osoba, którą pytacie, czy możecie jej zaufać? Tutaj jest coś wyżej, kochani. Tutaj jest coś wyżej. Dobra, bardzo bym prosiła trzy karty. Ktoś coś zrozumiał, wiecie? Jakieś przemiany przechodzi. Ktoś może stracił i teraz pluje sobie w brodę. Czy możecie tej osobie zaufać? Czy tej osobie możecie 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 zaufać? Okej, koło fortuny. Dobra, kochani. Tutaj mamy pazia denarów. Paź denarów to pokazuje dla Was, że tutaj jeżeli o coś pytacie, to idzie strasznie pomału i może Was to nudzić już. Nic się nie rozwija, ta sytuacja nie za szybko się rozwija i może nie macie cierpliwości w tej sytuacji, kochani. I z tego powodu możecie podejrzewać, że ta osoba kłamie, może ma kogoś innego czy coś, no bo paź pokazuje, że wiecie co, to jest osoba, która bardzo powoli idzie, ponieważ idzie piechotą. To po pierwsze, tak? Idzie, ten postęp robi takimi krokami małymi, że my tego nawet nie dostrzegamy, tak? Ale on idzie do celu. Pamiętajcie, paź denarów, on nie chce nikogo po drodze stracić, on jemu zależy na pewnych rzeczach i on pomalutku, on jest bardzo ostrożny, tak? No co prawda nie widzimy tych szybkich ruchów gwałtownych, tak jak w rycerzu buław, no to może wtedy nie zauważamy, że ta osoba cokolwiek robi, a jak nic nie robi, to nam się wydaje, że może kłamać, no bo nie widzicie postępu żadnego. No bo to taki wolny człowiek. <laughs> Wolny człowiek. Kochani, tutaj as kielichów to absolutnie zaprzeczenie każdemu kłamstwu, ponieważ tutaj między Wami może się rozwinąć coś pięknego. Fajnie, że to jest as kielichów niż nie as mieczy. Chociaż tamten też by nie mówił o kłamstwie, no ale przynajmniej tutaj jest troszeczkę milej popatrzeć. Słuchajcie, kochani, tutaj absolutnie to jest jakaś radość, jakieś zakochanie. Jeżeli my pytamy o takie rzeczy, to tutaj między Wami może się odrodzić zaufanie jeszcze raz. Tutaj jest po prostu odrodzenie. Karta, jeśli chodzi o uczucie, as kielichów pokazuje odrodzenie, że znowu mamy jakby chęć z tą osobą coś stworzenia. Przychodzi moment, że znowu czujemy to samo, co na początku drogi czuliśmy na przykład, tak? Chyba że nigdy tego końca nie było, ciągle jest ten początek, tkwicie ciągle na tym początku. Bynajmniej tutaj jest dobrze. Karta to pokazuje stan jakiegoś zakochania może być, zauroczenia między Wami. Wskazuje też na to, że wszystko się rozwinie właśnie w kierunku przyjaźni, miłości. No chyba, żebyście to zaprzepaścili. No bo karta jest fajna, dana w sumie Wam od Wszechświata, od Boga, że możecie coś z tym zrobić, bramę macie otwartą i tylko wziąć i cieszyć się. No ale można też to zepsuć oczywiście. To jest tylko potencjał, którego wcale nie musicie wykorzystać. Może po prostu jedna osoba tylko widzi szansę, bramę otwartą, druga jej nie dostrzega, ale ta karta nie mówi o kłamstwie, a my tutaj o kłamstwie dzisiaj. <laughs> My tu dzisiaj o kłamstwie. Kochani, czwórka kielichów to wygląda na to, że ktoś jeszcze nie jest gotowy, żeby przyjąć te uczucie właśnie, które ta druga osoba daje. Ale to też nie oznacza, że nigdy tego nie zrobi, też nie oznacza, że kłamie, tak? Tu bynajmniej tylko jest takie, wiecie co, przesyt. Może za dużo tego było, może za długo byliście w relacji razem, lub ta osoba z kimś była w relacji, może musi odpocząć, dosłownie tutaj w tej karcie. Ona też pokazuje właśnie, że jesteśmy czymś rozczarowani, zniechęceni, pewnymi na przykład krokami, kto poczynił ktoś w stosunku co do nas i się zniechęciliśmy. Właśnie czujemy takie rozczarowanie, tak? Nie umiemy z tego wyjść. I tak jakby jesteśmy, kochani, cieszymy się tym, co mamy i nie chcemy niczego więcej. Nie wiem, czy to ma sens.
Bo czwórka dla mnie to zawsze takie coś mówi, że jest tak jak jest. A nawet jeżeli ktoś coś daje Ci więcej, to Ty nie bierzesz to z pewnego powodu. Z takiego właśnie, że czujesz przesyt, że na ten moment tego nie chcesz, że jesteś znudzony. Dużo to może być. Po prostu bynajmniej się nie bierze tych uczuć. Z jakichś tam powódek, tak? Jeżeli Ty nie bierzesz tych uczuć, to po prostu może nie ufasz tej osobie, czego tutaj nie widzę. Ale to nikt nikogo nie kłamie też. Tylko może być takie podejrzenie, kochani, ponieważ tu mamy koło fortuny. Tutaj w tej karcie też, jeżeli mamy powiedzieć, to jeżeli czujemy, że związek może się rozwijać, może, ale sami nie jesteśmy pewni, czy chcemy jakby te sprawy poszły naprzód. Wiemy, że może się rozwijać, ale sami nie stawiamy żadnego kroku. Tylko też nie chcemy się wycofywać, ale też nie idziemy do przodu. Tu jest taka stagnacja, dosłownie bym powiedziała, tutaj w tych kartach. I stoimy w punkcie. Wy z tą osobą jesteście w jakimś punkcie i nie idzie nic do przodu w tym momencie. Szansa jest na uczucia, ktoś robi bardzo powolne kroki, może to trwa miesiące i na ten moment nic tu się nie dzieje. To jest po prostu cisza, nikt nikogo nie okłamuje, ale też nikt nic nie robi. Kochani, tutaj dziesiątka, koło fortuny, <laughs> dziesiątka, koło fortuny pokazuje, że różnie tutaj bywa między wami, tak? Jest lepiej, jest gorzej, ale jeżeli te karty są takie, jakie są, to ja myślę, że ta sytuacja u was się odmieni odwrotnie. I teraz tak, spójrzcie na swoje życie z tą osobą. Ponieważ u jednych będzie właśnie bardziej lepiej, a u drugich już się jakby chylić ku końcowi. I także zobaczcie, jak wygląda sytuacja między wami. Jeżeli odpowiecie sobie teraz, że sytuacja jest super, możecie dać lajka, to znaczy, że tu możecie się spodziewać dalej jakiejś turbulencji, dalej jakiejś niepewności. Ale jeżeli sytuacja jest beznadziejna, to tu koło zapowiada dla was jakieś zmiany, a może w końcu już ruszy naprzód. Bo zawsze los się kręci, tak? Jeżeli jest źle, to on powinno się nam jednak na korzyść pokręcić w końcu. Bo jest tak, że jak długo jest dobrze, no to zaraz, wiesz, coś skoczy. A jak długo jest źle, no to powinniśmy się spodziewać, że będzie coś dobrego. Bo ten mój ulubiony kiedyś cytat był taki, ciągle jest, że jest źle. Na końcu będzie dobrze. A jeżeli nie jest dobrze, to znaczy, że to nie jest koniec. Proste. To znaczy, że jeżeli jest długo źle, w końcu coś tu ruszy. W końcu ruszy w dobrym kierunku, bo karta ta pokazuje jakąś odmianę w życiu, też jakąś przemianę tej sytuacji i też nowy cykl. Powodzenie na pewno, same szczęście, także karta jest ogólnie jest dobra, ona jest w pozytywie. I to już nieważne, czy jesteście w gorszej sytuacji, czy w lepszej, to będzie i tak dla Was lepiej. Coś się zadzieje, że będzie lepiej. Ta osoba Was nie okłamuje, nie, może na 100% nie wierzymy nikomu, ale ona też nie kłamie z niczym dla nas, wiesz? Dobra, bierzemy sobie ostatnią talię, kochani. Ostatnią talię weźmiemy, czy ta osoba nas okłamuje. Czy możemy jej zaufać?
Ta osoba, o którą pytacie, czy ona jest szczera? Bardzo bym prosiła trzy karty. Trzy karty, czy ta osoba jest szczera? Czy ta osoba jest szczera? Piątka buław. <laughs> Nie umiem czytać do góry nogami. Dawno nie miałam tej talii w ręku. Czy ta osoba jest szczera, lojalna? Czy możemy jej zaufać? Czy powinniśmy jednak się mieć na baczności i nas okłamuje? Czy ta osoba jest wobec nas szczera? Zastanawiacie się, kochani, czy jest szczera z powodu jej nastawienia, kochani, z powodu jej nastawienia, że czasami mogą być jakieś słowa wypowiedziane w złości, czy coś, czy nieprzyjemna rozmowa i z tego powodu się zastanawiacie, czy ona jest szczera, ale to wiecie, to jest po prostu tylko są słowa. Tutaj piątka buław, ta pierwsza karta dla nas pokazuje, że tutaj jest jakiś konflikt w główce. Ktoś ma, wiecie? Może i ta osoba, i wy macie. Jeśli, kochani, wiecie co, chodzi o tą sytuację. Tutaj ktoś czaruje dosłownie. Czaruje w tym misie, tutaj się wylewa. Może robi rytuał na przyciąganie miłości. Wiecie co, ale serio. Tutaj jest jakaś rywalizacja między wami, czuję i to wielka. Tu może być gdzieś tam wisieć w powietrzu, jak dosłownie ktoś myśli na to rozstaniu, rozejściu się, ponieważ karta sprawiedliwości i piątka buław to tak jakbym miał na uwadze to, że nawet takie coś, że jeżeli mnie okłamałeś, to karma do ciebie wróci i ktoś kiedyś ciebie okłamie, lub jeżeli mnie okłamałeś, to i tak o tym się dowiem. To tak jakby prawda zawsze będzie górą, tak? To tak jakby któryś któregoś tak mógłby to powiedzieć dla tej osoby takie słowa. Tutaj ja bardzo to czuję. Tutaj pokazany jest właśnie konflikt w tej karcie, ale to jest taka zdrowa konkurencja między wami. Wy potrzebujecie tego, może żeby się dotrzeć, bo ta karta to nie jest zła. Ona jest pokazana rywalizacja, że tak jakbyśmy tu się kłócili i każdy chciałby postawić na swoje, ale to też pokazane, że trzeba znaleźć taki jakby kompromis, tak? Kompromis, no powinien być, bo tak się kłócić to nie ma z jednej strony sensu. Tutaj sygnalizuje właśnie to, sygnalizuje ta karta, że jesteś uwikłany lub uwikłana w konflikt z tą osobą. I tu by wystarczyło po prostu z nią szczerze porozmawiać. Ta osoba jest dość chłodno nastawiona do tego wszystkiego. A ten konflikt tak naprawdę może dotyczyć różnych spraw, naprawdę. Może pokłóciliście się o to, że nie ufacie sobie, może o jakieś pierdołki.
Tutaj są jakieś niedomówienia i tutaj w tej karcie powiedziała, w karcie sprawiedliwości, że Wy macie nadzieję, że jednak sprawiedliwość będzie górą i wszystkie kłamstwa wyjdą na jaw, tak? Ale ja tu nie widzę kłamstw. To w ogóle powiem Ci, chyba że te kłamstwa były wcześniej, bynajmniej teraz, my pytamy teraz, czy okłamuje osoba, to nie okłamuje Cię, ponieważ tutaj pokazane jest, że Wy w jakiś sposób tak myślicie, to jest właśnie sposób myślenia Wasz, że jeżeli ktoś kogoś okłamał, to poniesie za to karę, ewentualnie, jeżeli ktokolwiek go skaże, w cokolwiek wy wierzycie, tak? Bo każdy w coś innego wierzy. Tutaj pokazana jest osoba związana jakby dosłownie z władzą. Może ty masz nad tą osobą władzę słowną, czy jakąś, czy masz zawsze ostatnie zdanie w rozmowie, jakoś tak wychodzi, że ty zawsze musisz powiedzieć ostatnie zdanie. Czy jakaś taka jest władza, czuję. Żeby to była kobieta, która na przykład ma męża, który nie pracuje i ty czujesz się bardzo silną osobowością w domu, to masz władzę, tak? Chodzi jakakolwiek władza, może masz na niego jakiś haczyk, może macie dziecko wspólne, czy jemu bardzo na tobie zależy, to jest ta władza, że wiesz, że on cię kocha, że nie chce cię stracić. Jakaś taka władza tutaj czuję, no chyba że to ze strony tej osoby jakaś taka toksyczna, że mimo tego, że jest źle, to wy i tak dalej się trzymacie razem. Ktoś nad kimś po prostu ma tutaj władzę, tak jakby, wiesz. I tutaj powiem tak, każdy chce jakby egzekwować swoje prawa tutaj. Tutaj czuję konflikt i każdy chce postawić na swoje. Tu jest problem, bo tu trzeba by było obiektywnie właśnie ocenić tę sytuację, ewentualnie prosić kogoś z zewnątrz, jeżeli komuś ufacie, żeby ktoś miał wgląd do tego, co między wami się dzieje, bo jeżeli nie będziecie mogli się porozumieć, no to nie będzie dobrze. Szczególnie, że mężczyzna jest bardzo, zobaczcie, bardzo silny i bardzo dość ostro nastawiony, chłodno do tego. Tutaj ja bym nie powiedziała, że on ulegnie, mężczyzna w tej relacji. Właśnie, jeżeli dla Was zależy na tej osobie, to może ja bym powiedziała, że powinniście się jednak dogadać, bo tu może nieciekawie być w przyszłości. Mężczyzna się nie ugnie, ok? Jeżeli cokolwiek tutaj chodzi, to mężczyzna nie mówię, że będzie chciał postawić na swoim, ale może będzie trwać przy tym, w co wierzy. To i tak się nie ugnie, tak? Nie będzie może już cały czas w tym konflikcie, ale przyjdzie może czas, że będzie chciał odpuścić. Także to też nie jest dobre, jeżeli Wam zależy, a będzie ktoś chciał odpuścić. A też może mieć o coś do Was pretensje. Także to nie tylko Wy jest tak, że może podejrzewacie tę osobę o kłamstwo, to osoba może też Was podejrzewać. Stąd taka ostra karta. Chyba że Wy ją osądziliście i powiedzieliście do niej kłamiesz i ta osoba jest właśnie tak nastawiona źle. Kurde, jak ona może tak myśleć? Ja nigdy jej nie okłamałam. Na przykład, tak? Dość chłodno tutaj powiem. Karta siły. Tutaj ja bym tutaj Wam poradziła jako przyjaciel, że kochani, spróbujcie znaleźć jakiś tutaj między Wami kompromis, porozmawiajcie lub poproście kogoś, jeżeli Wy sami nie potraficie dojść do porozumienia.
Bo tutaj potrzebna jest rozmowa, jak nigdzie indziej, kochani. Tutaj już nikt nie kłamie, tu już jest po. <laughs> Tu już jeżeli ktoś kłamał, to już kłamał przedtem, już teraz nie. Tutaj już tylko teraz jest złość, można powiedzieć, o słowa, które padły. Także, kochani buziaczki, trzymajcie się cieplutko, słodziaki wy moje. No i do potem, kochani, jeszcze potem coś nagram dla was, dwa filmiki. Muszę tylko pcykać tematy, jakie wpadną mi do główki. Na razie, pa.